Pewnie słyszałeś o tym, że możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego, jeżeli bank pobrał prowizję od udzielonego kredytu lub pożyczki, a następnie od tej prowizji pobierał odsetki. Ale czy słyszałeś o tym, że możesz również skorzystać z sankcji kredytu darmowego, jeżeli bank nie zawarł w umowie informacji o tym, że w każdej chwili za darmo możesz uzyskać harmonogram spłaty kredytu? Czy wiesz o tym, że również możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego, jeżeli bank nie poinformował Cię w sposób prawidłowy o prawie do odstąpienia od umowy kredytu lub pożyczki? Czy wiesz o tym, że również możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego, jeżeli w Twojej umowie bank w sposób nieprawidłowy lub nieprecyzyjny poinformował Cię o stopie oprocentowania kredytu, w jaki sposób ta stopa procentowa będzie zmieniana, jakie warunki będą potrzebne do tego, żeby nastąpiła zmiana stopy oprocentowania kredytu. Jak widzisz, jest wiele błędów, które mogą być zawarte w umowie. Jeżeli masz zawartą umowę kredytu lub pożyczki, możesz przesłać ją na adres mailowy wskazany powyżej, a ja osobiście dokonam analizy umowy Twojej pożyczki lub kredytu i poinformuję Cię, czy jest możliwe zastosowanie w Twoim przypadku sankcji kredytu darmowego.